Aleksandra Mieczyńska, dzień dobry. Dziś ze mną w studiu Damian Drewniak, fotograf. Pięknie się kłaniam, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
A rozmawiać będziemy, zapraszając na bardzo szczególne wydarzenie, o fotografiach też y, szczególnych, bo dedykowanych osobom y, ze spektrum y, autyzmu i y, najbliższym też także rodzinom tych osób. Y, Kalendarz ma charakter charytatywny, jest na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, który przed nami i takie słowo, które to wszystko spina, jest nazwą, tytułem kalendarza, to wnętrzoSłowa i od tego zacznijmy.
Tak jest.
Co to znaczy wnętrzoSłowa?
Ojej, oznacza wszystko, oznacza wszystko.
Ojej.
wnętrzoSłowa to opis y, ludzi, z którymi się spotkałem. Ludzi zamkniętych w sobie bardzo często, czas, czasami bardzo głęboko, czasem troszkę mniej. Natomiast jakby ideą tego kalendarza było pokazanie właśnie tym, czym ci ludzie emanują, kim potrafią być na zewnątrz, mając ukryte w sobie bogactwo. Chciałem bardzo, bardzo wyciągnąć te wszystkie elementy, które oni pochowali w sobie na, na zewnątrz.
Mhm.
Stąd te wnętrzoSłowa, które na głos nie potrafią być wypowiedziane przez tych ludzi.
Mhm.
Natomiast mam nadzieję, że zostały zobrazowane.
Mhm. Tak, bo to jest y, o tym, że, że mówimy o ludziach, którzy pochowali w sobie wiele rzeczy, wiele tajemnic, bogactwa wielkiego, nieintencjonalnie tutaj, to, to nie jest o winie, tak?
Tak.
Tylko to tak jest po prostu.
Nie, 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 absolutnie tam nie ma, nie ma żadnej winy, tam jest wielka miłość.
Mhm. Mhm.
Wielka miłość między ludźmi, którzy zajmują się tymi osobami. Myślę, że, że te osoby w jakiś sposób są w stanie to u, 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 jakby od, odwdzięczyć, natomiast myślę, że to jest taka jednostronna, bez, może nie, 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 nie jednostronna, ale taka totalnie bezinteresowna miłość, bo ona, mama, która przytula swoje dziecko, lubi czasami usłyszeć kocham cię, mamo.
Mhm. Mhm. A tutaj często tego nie ma.
Tutaj bardzo często to nigdy nie padnie.
Mhm. E, kalendarz przygotowany jest dla Stowarzyszenia Daj Mi Czas, które osobom ze spektrum, osobami ze spektrum autyzmu się zajmuje, tym osobom pomaga.
Tak jest.
Wielkie, wielka odsłona tego kalendarza będzie miała miejsce trzydziestego października w Miejskiej Galerii Sztuki, też rozumiem gościnnej, o godzinie osiemnastej.
Tak jest.
Ambasadorami akcji jest małżeństwo Aleksandra i Piotr Gruszka.
Tak.
To też ważne.
Ważne i ja uważam, że Chyba nic na tym świecie nie dzieje się przez przypadek.
Mhm.
I, i to, że Ola i Piotrek się pojawili, to też nie jest przypadek. To niesamowici, otwarci, pozytywni ludzi, ludzie. Ja pamiętam, wcześniej się nie znaliśmy i pierwsze nasze spotkanie było takie, że ja miałem wrażenie, że ja ich znam już kupę lat i, i teraz już jesteśmy w głębszym kontakcie. Piotrek okazał się, że robi też zdjęcia. Ola jest niesamowicie ciepłą osobą. Są bardzo otwarci na pomoc, bezinteresowną pomoc, co ważne. I, i no, no, takich ludzi więcej po prostu i tyle.
Mhm. Mam nadzieję, że tacy ludzie także spotkają się trzydziestego października, bo z tego co wiem, będzie można tam też wylicytować jeden z tych kalendarzy.
Tak, oczywiście. Mhm.
No to teraz o tym, od czego być może powinnam była zacząć.
Hmm.
Skąd wziął się pomysł na kalendarz?
Jak zwykle przez przypadek, który podobno nie istnieje.
Tak, to już ustaliliśmy.
<laughs> Tak jest. Z Romkiem znamy się wiele, wiele lat. Poznaliśmy się, no, sięgając, nie wiem, być może piętnaście, nawet chyba więcej lat temu. Wtedy, kiedy, kiedy jeszcze Romek starał się zrobić wszystko, żeby syn, który, który chorował bardzo poważnie na neuroblastomę, wyzdrowiał. Później nasze drogi raz się schodziły, raz schodziły. W każdym razie, jak to z Romkiem, w każdym razie ponad trzy lata temu przez przypadek spotkaliśmy się na rynku na Zawodziu.
Jak to z Romkiem? <laughs>
Zaczęliśmy rozmawiać o tym, co, co, co Romek robi. Ja mówię, zróbmy kalendarz. Początkowo w czasie tego spotkania te trzy lata temu pomysł był troszeczkę inny. Ja miałem ideę, żeby skonfrontować sławne postaci sztuki artystycznej z ludźmi ze spektrum autyzmu na zasadzie odwróconych ról, czyli dla przykładu znanego muzyka posadzić przed osobą ze spektrum autyzmu i kazać mu słucha, jak osoba z autyzmem uczy go muzyki, tak?
Mhm.
Oczywiście ubrać to ładnie w historię, żeby, żeby to nie było takie bardzo surowe. No i jak to z Romkiem? Minęły trzy lata. No i po trzech latach Romek zadzwonił, mówi: Damian, robimy kalendarz? Ja mówię, jasne.
Tak jakbyście rozmawiali wczoraj, tak.
Tak, dokładnie, mniej więcej tak.
No w porządku.
Mniej więcej tak. Forma troszeczkę się zmieniła, no bo wiadomo, jakby myślę, że, że byłoby trudno znaleźć dwanaście różnych osób, aczkolwiek może nie. W każdym razie zmieniła się forma, czego nie żałuję, ponieważ jakby ta forma kalendarza bardziej pozwoliła właśnie pokazać te osoby takimi, jakie one są.
Mhm.
Bo tak naprawdę większość tych historii, nie wszystkie, część jest wyimaginowana, natomiast większość tych historii bazuje na tym, w jaki sposób zrobiliśmy wywiad o tych ludziach, bo ja pytałem Romka, kim dana osoba, osoba jest, czym się zajmuje.
Mhm. Żeby wiedzieć jak najwięcej, tak?
Dokładnie, żeby tą historię, którą opiszę na zdjęciu, opowiadała właśnie o tej osobie.
Mhm. Mhm.
Żeby to nie było takie nie wiadomo skąd, żeby to było o tej danej osobie. I tak na przykład Mateusz, który jest bodajże na styczniowej rozkładówce, to jest osoba, która Cały czas zatyka lewe ucho. I w momencie, kiedy ja to usłyszałem, ja mówię, kurczę, ja myślę, że on zatyka je po to, żeby usłyszeć samego siebie, że ten świat na zewnątrz jest za głośny.
Mhm.
Więc taką układankę sobie zrobiłem, że no dobrze, skoro zatyka ucho, chcę usłyszeć siebie, jednocześnie na pewno chcę też wyrazić siebie. Więc miałem pomysł z tym, że skoro nikt go nie słyszy, bo Mateusz nie mówi, to damy mu trąbkę. Na początku wyobrażałem sobie, że to będzie takie bardzo łatwe. Ja podejdę do Mateusza, mówię, wiesz Mateusz, spróbuj mi zatrąbić. Okazało się, że nie jest to możliwe, ponieważ Mateusz nie reaguje na takie bodźce. No ale finalnie się udało. Finalnie się udało. Dodatkowo pomyślałem, bo to kalendarz też o marzeniach tych ludzi. Pomyślałem, bo nad Mateuszem pojawiają się chmury, ale takie sztuczne, tak jakby wycięte z kartonu, a te prawdziwe są głęboko w tle usadzone na półeczkach. Więc pomyślałem sobie, że te chmury będą nam symbolizować marzenia jego opiekunów, którzy starają się realizować marzenia, które oni sami muszą sobie wymyśleć, ponieważ ma te troszeczkę tak, więc one będą wyglądały troszeczkę sztucznie, a te jego prawdziwe właśnie są gdzieś głęboko na półeczkach, gdzieś w tle.
Trochę zgadują je. Mhm.
No i Mateusz przy okazji, zatykając to ucho, wpatruje się w przestrzeń, jakby pokazując całą swoją osobowość.
Mhm. Tak, kiedy słucham tej, tej historii i myślę sobie o y, kalendarzu, który ma dwanaście kart, bo dwanaście jest miesięcy, że każde z tych zdjęć będzie sobie można spokojnie przez cały miesiąc, dłuższy lub krótszy, czytać.
Mhm. Mhm. Myślę, że tak.
Bo to trochę do, do odszyfrowywania, tak jak słyszę, zdjęcia i historie całe.
Tak, moja fotografia jest taka, że zawsze moją ideą było to, żeby opowiadać zdjęciami w ten sposób, żeby wciągnąć widza w jakąś głębszą lub płytszą, ale, ale jednak dialog z tym obrazem.
Mhm.
To, to nie są zazwyczaj zwykłe portrety, to zazwyczaj jest zdjęcie z dodatkową podszewką, która opowiada nam jakąś historię i, i jakby nie wyobrażałem sobie, żeby ten kalendarz mógł być inny. One, ten kalendarz musiał opowiadać tę historię tych ludzi, więc, no więc tak się właśnie stało.
Mhm. I trochę te, te, te historie, do których gdzieś tam pan się do, dokopał, to one tak, trochę z opowieści, trochę z obserwacji, z opowieści rodzin i najbliższych, z obserwacji tej osoby, bo był czas chyba na to, żebyście się spotykali.
Mhm. Tak.
No i <clears throat> z takiego zgadywania trochę.
Trochę zgadywania.
Mhm.
Natomiast rzeczą dla mnie niesamowitą było to, bo na pierwszej sesji razem z Mateuszem przyjechała do nas Paulinka.
Mhm.
I o ile Mateusz, pamiętam, usiadł u nas w domu, bo przyjechali z Mateuszem i z Pauliną przyjechali rodzice, mamy. Usiedliśmy na kawie, żeby właśnie porozmawiać na temat tego, co chcemy zrobić w czasie sesji. O, o ile Mateusz był bardzo niespokojny i, i, i byłem pełen obaw, czy to na pewno się uda, co zaplanowałem, to Paulinka usiadła sobie na, na fotelu i wpatrywała się spokojnie w okno tarasowe i praktycznie przez pół godziny prawie się nie ruszyła. Ja mówię, Jezu, jaka ona jest romantyczna.
Mhm. Spokojna.
I, i, i tak naprawdę, bo ja jest, najpierw chciałem jej zrobić taki zwykły kobiecy portret dziewczyny samotnej w pokoju przed okienkiem, ale w momencie, kiedy ja zobaczyłem, że ona jest tak wpatrzona, ja będę, to jest czysta poezja. Ja mówię, rozłożyłem przed nią książki. Rozłożyłem przed nią książki i na zasadzie wylatujących z tych książek kart e, będziemy jakby próbowali zwizualizować to, że ona też próbuje oddać coś od siebie. Nie potrafi powiedzieć, natomiast te kartki wyrywane z, z książek jakby będą symbolizowały jej myśli. No i wydarzyło się coś niesamowitego, bo w momencie, kiedy pojechaliśmy na sesję, um, to ta totalnie spokojna, poukładana Paulina, w momencie, kiedy usiadła przed stołem z książkami, e, nagle nastąpił odwrót sto osiemdziesiąt stopni, ona zaczęła zamykać te książki i rozrzucać je po pokoju.
Mhm.
E, ja w tym momencie zdębiałem, bo mówię, Jezu, nie wiem, o co chodzi tak naprawdę. Zrobiliśmy finalnie to zdjęcie, udało nam się je zrobić. Natomiast ja po powrocie do domu mówię, to, to nie może być tak, że, że, że to był przypadek. Więc zacząłem analizować, ja mówię, kurczę, może to było na tej zasadzie, że ona widząc te książki nie może w nie zajrzeć, nie może sięgnąć, w sensie nie może ich przeczytać. Mówię, może to, to spowodowało tą agresję. No i ta niesamowitość wydarzyła się wczoraj, bo wczoraj byliśmy w S D S-u i rozmawiałem z Agatą, czyli mamą Mateusza, która była przy tej sesji. I ja jej powiedziałem, że ja mówię, wiesz, bo wydaje mi się, że, że te książki spowodowały, może ta agresja była spowodowana się tym, o czym opowiedziałem.
Mhm.
I ona, Agata mi o tym wtedy nie, nie odpowiedziała wczoraj, mówi, że kurczę, no nie wie, natomiast wieczorem dostaję od niej wiadomość. Mówi, Damian, kurczę, bo tak naprawdę przypomniała mi się jedna rzecz, że Agata uwielbia odpoczywać przy nas w momencie, kiedy czytamy jej książki, kiedy czytamy jej bajki. I, i mówi, może rzeczywiście było tak, jak powiedziałeś, że otworzyliśmy jej książki, nikt jej nie czytał tych książek i to spowodowało tą agresję.
Mhm.
I, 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 i ja pamiętam po tej pierwszej sesji było ciężko się pozbierać.
Mhm.
Jestem taką, takim empatycznym stworem, który wydaje się, że czuje wszystkich dookoła. Jeżeli czuje się, dzieje się dla kogoś zło, a ja bałem się, że tej Paulince zrobiłem coś złego, że ona się poczuła źle, niekomfortowo.
To zadzwoniłem do Romka i mu po prostu podziękowałem.
Mhm.
Podziękowałem mu za to, że wpakowaliśmy się wspólnie w ten, w ten temat, bo moja wyobraźnia odnośnie osób ze spektrum autyzmu była zupełnie inna. To tak jak media, prawda?
Wyobraźnia, wiedza.
Wiedza, dokładnie.
Mhm.
Sięgała filmu Forrest Gump, Rain Man.
Mhm.
E, dokładnie, tak.
Jakiegoś zewnętrza tak naprawdę, wyobrażeń też, nie?
Kogoś, z kim ja sobie usiądę, porozmawiam.
Mhm.
E, oczywiście będzie mieć pewne ograniczenia, ale nie aż takie, jak, jak się wydarzyły. E, więc po tym pierwszym spotkaniu ja już wiedziałem, że to, to, to musiało się wydarzyć, bo ja dowiedziałem się więcej, o wiele więcej, a sięgając kolejnych sesji, to już w ogóle był ogrom wiedzy. Natomiast uważam, że większość ludzi pojmuje ten problem właśnie z perspektywy tego, co, co zobaczyli choćby właśnie w telewizji, tak?
Mhm.
I, i wydaje mi się, że ten problem należy przedstawić szerzej, ponieważ te osoby, które zajmują się tymi ludźmi, one naprawdę potrzebują wsparcia.
Mhm.
To nie chodzi tylko o...
Wsparcie dla wspierających.
Dokładnie, dokładnie. To nie chodzi tylko o pieniądze, to chodzi o, o taką czasami zwykłą empatię, że wiesz, to ty nic nie robisz, jesteś tylko i wyłącznie opiekunem, pewnie masz dużo wolnego.
Mhm.
Kurczę, ci ludzie nie mają ani jednego dnia urlopu, bo to nie jest tak, że my powiemy, nie wiem, Krzysiu, usiądź, siedź pół dnia, ja sobie pójdę gotować obiad. No nie ma takiej opcji. Nie ma takiej opcji. To są ludzie, którzy pracują dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Nie ma tego wytchnienia. Mhm. Mhm. No a urlop, jak od dziecka urlop wziąć? Mhm.
Tak, no właśnie.
Kiedy tak słucham, to myślę sobie, że tu jest dużo, dużo i przy, tak wyobrażam sobie, że przy tych zdjęciach było dużo uważności i stąd z Pana strony, i stąd być może obserwacje, które, które są bliższe tym prawdziwym <laughs> chmurkom niż tym sztucznym.
Mhm.
To, to też jest zgadywanie, ale tak może być.
Tak, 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 tak chciałem. Tak, takie było założenie i mam nadzieję, że to, że to się udało.
Mhm. Koniecznie trzeba to zobaczyć, kalendarza dotknąć i najlepiej wspierając Stowarzyszenie Daj Mi Czas. Przypomnę, Miejska Galeria Sztuki, trzydziestego października, osiemnasta.
Mhm.
Kalendarz będzie nam towarzyszył w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Czy umówiliście się z Romkiem na jakieś kolejne działania?
<laughs>
<laughs> Za pięć lat, za dwa, za trzy, za dziesięć?
Z Romkiem, z Romkiem człowiek się nie umawia, z Romkiem człowiek działa. E, więc myślę, że działania, działania będą.
Coś o tym wiem.
E, natomiast ja na pewno chciałbym zachęcić, ponieważ zanim nastąpi premiera kalendarza, będą materiały publikowane na mediach społecznościowych, zarówno moich, Facebook, Instagram. Można mnie znaleźć przez imię, nazwisko, Damian Drewniak, fotografia. Romek też na pewno będzie publikował, tak samo jak Ola i Piotrek Gruszka. Myślę, że pokażemy po części, jeżeli nie w całości te zdjęcia, to fragmenty tych zdjęć, więc można się będzie nim przyjrzeć, zanim tak naprawdę będzie można fizycznie dotknąć tego kalendarza.
Bardzo dziękuję za, za to spotkanie i za rozmowę.
Również dziękuję. Było mi bardzo miło.
Damian Drewniak był Państwa i moim gościem. Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dziękuję.